Nie bez powodu jest zamknięte.
Witam, zagrajmy dalej z, w Skyrim.
Błyskotki
Zamknijmy zadanie zaginiony w akcji, czyli zadanie uratowania gościa.
dla... Proszę, powiedz, że masz wieści o moim synu.
Tutaj. Thorald jest bezpieczny.
Naprawdę? Udało ci się go uratować. Muszę go natychmiast zobaczyć.
Niestety to nie będzie możliwe. Pomimo tego, że on przeżył i żyje dalej. Stwierdził, że powrót będzie niebezpieczny.
Co? Po tym wszystkim nie mogę go nawet zobaczyć?
No ale przecież gromowładni już wygrali, tak?
Skąd? Skąd mam wiedzieć, że mówisz prawdę, a nie to, co chcę usłyszeć?
Może dlatego jest taka kwestia, ponieważ... Yy... Co chciałem rzec? Ponieważ... Ponieważ przerwaliśmy z nim rozmowę, a nie dokończyliśmy ją. No i twórcy może tego nie przewidzieli.
Gdyż niesie on nasiona na kolejne lato. To on.
Hmm.
Więc to prawda. Na razie wystarczy mi świadomość, że on żyje. To daje mi ukojenie. Dziękuję ci. Dzięki tobie odzyskałam syna.
I specjalne hasło, tak?
Kazałam Eorlundowi wykuć to dla Tora.
Dobra.
Może go weźmiesz? Zawsze możemy zrobić nowy, gdy skończy się wojna i Thorald będzie mógł wrócić.
Co? Stalowa buława porażenia.
Dla niektórych to nic. Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Eee... Dobra. Ponieważ niestety mam wielki problem ze znalezieniem.
Trzymaj się.
Zobaczmy, co dostałem tak w ogóle. Stalowa buława porażenia. Jakiś shit. Mam wielki problem ze znalezieniem tego Robina doskonałego.
Nic nie zrobiłem.
Wszystkie pozostałe przedmioty już mam. Tak więc będziemy musieli się tymczasowo zająć czymś innym. A mianowicie e, innym zadaniem daedrycznym, które się znajduje w Samotni. Będziemy musieli tutaj dojść. Tak więc teleportujmy się do obozów gromowładnych. No właśnie, Mephala to jest jedno z tych daedrycznych bóstw, bożków, o których jeszcze nie wiem, gdzie ich można znaleźć. Natomiast w Samotni będzie jedno z ciekawszych daedrycznych zadań. Takie bardzo nietypowe będzie, że nie mówiąc nic e, zawczasu. Musimy tam jednak dojść. To się znaj- znajduje tam, tak? Jest druga rano, czekamy może z cztery godziny, będzie jaśniej. I teraz idziemy. Lepiej by było przejść jakąś ścieżką, ale nie mogę żadnej namierzyć niestety w tej chwili. Dobra, jedziemy do przodu. Najwyżej później się skoryguje jakoś ścieżkę.
I na razie będziemy się zajmować tymi zadaniami daedrycznymi. Będziemy je wykonywać. Tymi, które znam, o których wiem i które mogę wykonać, to po prostu wykonam. I mam nadzieję, że w międzyczasie uda nam się znaleźć ten doskonały rubin. A jeżeli nie, no to cóż, będziemy musieli to zadanie odłożyć na później niestety. Ale spokojnie, są jeszcze rzeczy, które w tej grze chciałbym pokazać. Zanim stwierdzę, że należy wykonywać główny quest, bo jak zaczniemy wykonywać główny quest, to już będzie sygnał, że po prostu zmierzamy w kierunku końca tej serii. Ale to ja mówię, to jeszcze trochę potrwa. W ogóle to już siedemdziesiąt filmów jest, ponad, z tej gry. I zapowiada się, że to będzie moja najdłuższa seria na YouTube. YouTube! Nie YouTube. Eee... Ja po prostu walę filmy tak dużo na dzień, ponieważ e, nie chcę po prostu się z tym bawić rok albo dłużej z tą grą. Bo tak to do, na tym to się mogłoby skończyć, żeby na przykład pół roku wgrywał filmy z tej gry. A nie, nie.
Szkoda, że stracili Rokwira, zanim się tu zjawiliśmy.
Zrobimy to. One... Och, nie zdążyłem go uratować. To szkoda. Powinienem był tutaj przyjść, bo ja bym wspominałem tutaj wcześniej, że taka egzekucja tutaj byłaby, gdybyśmy tutaj przyszli przed zdobyciem samotni. No. No a teraz nie ma nic. Szkoda. Już po raz setny tego wilkołaka chyba widzę, no. Jest fajny, chociaż trochę anatomicznie niepoprawny. Jeżeli wiecie, o, wiecie o co mi chodzi. Dobra. Tutaj gdzieś był, będzie Argonianin.
Bóstwa zabrały mnie z ulicy.
Nie obchodzi mnie to, Jari.
Mogą pomóc i tobie.
O właśnie.
Niezależnie ile razy spytasz.
Możesz chcieć to jeszcze przemyśleć.
Ten gość daje zadanie.
Omijają cię wspaniałe okazje.
Ale ja go nie będę robił, ponieważ to zadanie opiera się na zabijaniu. Iściu i zabijaniu. Myślę, że jeden Mass Effect nam wystarczy z takimi zadaniami. Wejdźmy do knajpy za to. Wysłuchajmy tutejszych plotek, ponieważ to na, nakieruje mi na miejsce, do którego chcę iść. Miałem taką przynajmniej nadzieję.
Jeśli... Witaj w mrugającym ślizgaczu.
Corpulus. Hmm. Wyda wydarzyło się tutaj coś ciekawego.
Varnius Junius zatrzymał się tu przy okazji. Strasznie się czymś martwi. Ludzie mówią, że w pobliżu Błękitnego Pałacu kręci się jakiś facet. Wydaje się czymś zaniepokojony, ale gada zupełnie bez sensu.
O właśnie, to ten.
Podobno Jari Ra kręci się w pobliżu dzielnicy Studni. Akademia Bardów szuka chyba nowych adeptów. Na jej czele stoi Wiarmo. Z nim trzeba o tym rozmawiać.
Nie. Dzięki. Ale nie.
Ta Akademia Bardów to akurat jest suchar lekki.
Masz może trochę złota? Straciłem o... O, dziękuję.
Proszę.
Niech bogowie
Namierzmy szaleńca, tak? Przepytaj mężczyznę, który kręci się w pobliżu Akademii Bardów. To jest ten facet.
mają cię w opiece. Najlepiej będzie, jeśli mnie zostawisz.
Hmm. Tutaj jest jakiś błąd graficzny, albo mi się zdaje. No, patrzcie. Prześwituje jakby światło, które się znajduje w tle przez roślinę.
Wróć do mnie, gdy się znudzi.
Coś tu rozdupczone jest. E, może tutaj gdzieś kupimy.
Podać ci wino. Masz chwilkę, żeby skoczyć do portu? Mam transport przypraw, który...
Dobra, może to wykonam poza
Świetnie. Wróć do mnie, gdy... W porządku.
filmem.
Szczerze mówiąc, przychody to wiel podczas festiwalu. Ale po śmierci najwyższego króla Torryga festiwal uznano za niesmak.
Czy twoje grzane wino robione jest na podstawie jakiejś tajnej...
Oczywiście, to tajna rodzinna receptura. To jedyna dobra rzecz, jaką zrobił mój ojciec Oktif. To wino jest tak dobre, że nikt w Skyrim nawet nie próbuje go podrobić.
Pianka służy do robienia trucizny, tak? To jest jakaś świątynia zamurowana. Fajnie. Być może była to świątynia Talosa? No, możliwe. Nieważne. Yy... Jest gdzieś ten facet tutaj w pobliżu. Tak? Gdzie? Tutaj.
Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
Hej ty! Pomożesz mi! Pomagasz ludziom, prawda? Tym się zajmujesz. Mój mistrz mnie opuścił.
Czego ci potrzeba?
Opuścił swoich ludzi. I nic, co mógłbym rzec, nie zmieni jego decyzji.
Mm.
Nie chce oglądać nawet mnie. Mówi, że przeszkadzam mu w wypoczynku. Minęło już tyle lat. Pomożesz mi, proszę.
Okej. Jak znajdę twojego pana?
Ostatnio widziałem go, jak odwiedzał przyjaciela w Błękitnym Pałacu. Nie, nie, to nie był nikt zwyczajny, jak na przykład Jarl. Nie, tacy ludzie są dla niego zbyt mało istotni. Nie, poszedł do zakazanego skrzydła pałacu porozmawiać ze starym przyjacielem. Powiedział, że minęły wieki, odkąd pili razem herbatę.
A to ciekawe.
Będzie ci potrzebna kość biodrowa. To bardzo ważne. Bez niej nie wejdziesz do skrzydła Pelagiusa.
Kość biodrowa? Dodano. Dlaczego nie opuścić swojego pana?
Och, ty niczego nie rozumiesz. Bez niego nie jestem wolny. Bez niego jestem stracony. Całe cesarstwo pochłonie chaos.
Hmm. A to dziwne. Ty masz coś nie tak z oczami, czy mi się zdaje? What the hell?
Nieważne. Jest w zamku ten facet, tak? Umysł szaleńca. Można się już sobie domyśleć, do czego nas to doprowadzi. <laughs> Przyspieszmy kroku.
Kawałek na wschód od wybrzeża znajdziesz wrak solnego młota. Nie wiadomo, jakie skarby wciąż leżą na pokładzie.
Mapa została zaktualizowana, ponieważ wysłuchaliśmy, co ten facet miał do powiedzenia. Zamek, w którym urzęduje Jarl Elisif, która cudem nie została stracona po zdobyciu samotni przez Ulfrika Gromowładnego. Ta. Musimy się dostać... Tutaj? Uzyskaj dostęp. Dobra.
Proszę, nie przeszkadzaj sędziom.
Przysięgam, z tej jaskini aż bije nienaturalną magią. Jakieś światła i dziwne dźwięki.
Co się dzieje?
Ktoś powinien to zbadać.
W takim
Zły miecz mam w ogóle. Gdzie jest miecz ostrzy?
razie niezwłocznie wyślemy legion, by oczyścił jaskinię i zabezpieczył miasto. Pod moimi skrzydłami mieszkańcy Hafingaru zawsze będą spać spokojnie.
Wasza eminencjo, moje wróżby mówią, że w okolicy niczego nie ma. Smoczy Most znajduje się w rękach cesarskich. To jakieś bzdury.
Co?
Ostrożnie!
Y, czy ja go popchnąłem?
Może potrzebna jest
A, bo tak.
Ojej.
bardziej wyważona reakcja?
Bo przebiegłem.
Tak, oczywiście masz rację, Falk.
Lol.
Przekaż kapitanowi Aldisowi, żeby przydzielił dodatkowych strażników do Smoczy Mostu.
Nie przewidzieli dialogu, nie przewidzieli dialogu.
Dziękuję, Jarl Elis.
W jakich rękach cesarskich, w jakich rękach cesarskich.
A co do tej jaskini...
Zapewniam cię, że wyślę kogoś, by zajął się tą jaskinią, Warniusie. Możesz odejść.
Mam to, po co przyszedłem. Lepiej wrócę do Smoczy Mostu.
Cesarscy dobrze robią interesom, a interesy dobrze robią
Masz jakąś sprawę do załatwienia na dworze?
Mm, podobno potrzebujesz...
Masz na myśli sprawę Smoczy Mostu? Szczerze mówiąc, zamierzałem dać sobie z tym spokój. Mówiono o dziwnych zdarzeniach w jaskini Wilczy Czerep. Chyba nie warto się tym zajmować podczas wojny. Ale jeśli chcesz oczyścić tę jaskinię, dopilnuję, by zapłacono ci za twą pracę.
Już jest po wojnie, durniu. Człowiek, który wywołał, wywołał wilka z lasu. Nie robiłem tego zadania jeszcze, nie wiem, do czego nas doprowadzi. Tak poza tym... Kurwa, nie mogli tego przewidzieć, no. Dlaczego to musi być zburane? Kolejna rzecz, która jest w tej grze zjebana, no. Dlaczego, właśnie, dlaczego Ulfric pozwolił Elisif żyć?
Bo jej śmierć nie przyniosłaby żadnych politycznych korzyści. Zostawiając Elisif przy życiu, Ulfric kończy rozdzielenie cesarstwa i Skyrim. Mając tu wojska Ulfrika, Elisif musi poprzeć jego roszczenia do tytułu najwyższego króla. W ten sposób Ulfric zapewni sobie tron i pozostanie nieskazitelny.
Ponadto fakt, że Ulfric nie zgładził żony zabitego wroga, zostanie odebrany jako akt wielkiej litości.
Ta.
Hmm. To naprawdę genialne.
Ulfric, Ulfric jest doskonałym manipulatorem. Dlaczego nazwano ją Wilczy Czerep?
Ta jaskinia cieszy się złą sławą. Dawno temu Potema, królowa wilków. To było ponad pięćset lat temu. Teraz praktycznie nic tam nie ma.
Dobra. Co stanie się teraz z Elisif?
Cóż, wedle prawa należał jej się tytuł najwyższej królowej Skyrim. Lecz teraz Skyrim jest na łasce Ulfrika. Mód zbierze się i wybierze Ulfrika na najwyższego króla. Jego wojska są w większości miast, więc Mut nie ma zbyt dużego wyboru.
Może się dostać do skrzydła Pelagiusa.
Nie ma mowy. Nie bez powodu to skrzydło jest zamknięte od wieków. Podobno wciąż nawiedza je duch Pelagiusa Szalonego. Duch czy nie, pewne pozostałości jego mrocznych rządów powinny pozostać pogrzebane. Możesz do mnie wrócić, jeśli nasuną ci się jakieś pytania. Błękitny Pałac to otwarte forum.
Dowłamiemy się tam po prostu i tyle. A ty?
Jeśli masz jakąś sprawę, rozmawiaj z moim sekretarzem Falkiem Ogniobrodym.
Czym, co myślisz o Ulfriku teraz, po jego zwycięstwie?
Ulfric chciał zagarnąć tron najwyższego króla. Uważał, że należy mu się bardziej niż Torygowi. Wygląda na to, że Ulfric dopiął swego. Doprawdy, nie ma sprawiedliwości na świecie.
Hm. Czekaj, mo-, zdążę moment.
Pozdrawiam cię.
Tak, tak.
Wraz z odejściem... Nie.
Wciąż...
To prawda, że mój mąż Toryg był najwyższym królem, a ja jestem wdową po nim. Nie mam podstaw, by pretendować do takiego tytułu. Ulfric Gromowładny triumfuje, a jarlowie jedzą mu z ręki. Chyba nigdy nie będę mogła zająć należnego mi miejsca najwyższej królowej. Pokładamy nadzieję w tobie i w przywództwie Ulfrika.
Gdybym czegoś od ciebie potrzebowała, dałabym ci znać.
A, z czym masz problem? Nie, bo ona chyba jest szalona. W magii zniszczenia.
Mogę cię uczyć, ale nie odpowiadam za to, jak wykorzystasz tę wiedzę.
Dobra. Zawsze trochę tam podrośnie.
Uważaj na siebie i pamiętaj, świat jest pełen ludzi, którzy chcą przelać twój.
E, dobra, e, w następnym filmie będziemy...
Masz jakąś sprawę do załatwienia na dworze?
Czemu ona daje wskaźnik nad głową? No. W każdym bądź razie w następnym filmie będziemy próbowali się tam dostać i zacząć to zadanie w końcu robić, tak? Dobrze.